Witam tutaj nieogarnialki, że to jest Workers in the... Zrobiłem tu zakłady chemiczne, a nie przyuważyłem, że one potrzebują właściwie wszystkiego do produkcji. Oprócz ropy naftowej, to jeszcze płody rolne, żwir i drewno. Także to trochę będzie tutaj bardziej skomplikowane niestety. Płody rolne, kurczę. Płody rolne to ja mam tam. Także będę tu musiał znowu wozić płody rolne do, te, do tych zakładów chemicznych. Pff, potem można sobie, nie wiem, jakiś, kurczę, może pociąg skombinować, żeby tam też jeździł. Nie wiem, czy mogę pociągiem wozić w sumie takie rzeczy. Yy, wagon towarowy. No w tych wagonach towarowych może być wszystko. Także jakby chyba, chyba nie, bo nie można mieszać tych towarów z jakiegoś powodu. Że na przykład w jednym wagonie sobie zawieziemy tutaj, jeden wagon będzie płodów rolnych, drugi wagon drewna. Nie, nie, nie można tak, nie, nie wolno. Znaczy w sumie chyba wolno, bo tutaj możemy mieć drewno, a tu może ten, nie wiem, czy to tak się da. Że jak będą różne wagony, to czy można to mieszać? Nie wiem, w ogóle na ten otwarty wagon możemy załadować sześćdziesięciosiedmiotonową maszynę jakąś. Co można wozić pociągami za maszyny? Nie wiem. No dobra. E, tak, do tego trzeba teraz zawieźć to wszystko. Niech już sobie robią chemikalia, tylko że te chemikalia też mogliby sobie składować gdzieś tutaj zaraz z tyłu. Także zrobimy sobie tutaj jeszcze teraz magazyn na te chemikalia, bo też te chemikalia, przypominam, będziemy sobie chcieli kiedyś stąd zabrać, zawieźć, przewieźć, dowieźć. Także tak, tutaj zrobimy sobie coś takiego po prostu. Tylko droga może być z tamtej strony na przykład. Gdzieś tak zrobimy, cyk, dobra. Tutaj będzie teraz oczywiście połączenie między fabrykami, cyk, tutaj budujemy, proszę bardzo. I zaraz za tym to tutaj droga jeszcze też taka, o, wyrównać teren, no to się może, o, może się udać nawet, dobra. No i to tak, i tutaj tory też już możemy, powiedzmy, że zrobić. Zelektryfikowane, może zelektryfikowane zrobimy. Musiałoby być, kurczę, jakoś tutaj... Nie wiem, jak to dobrze zrobić, bo tu będziemy mieli pociąg, który będzie jeździł i w tamtą stronę do tunelu, to coś takiego, i w tamtą stronę też może będzie. Tak, to, to, to ja nie wiem, co tu zrobić. Tu oczywiście jest znowu ta moja rzecz, która mnie, mi się bardzo, bardzo mi się podoba w tej grze, czyli nie, nie da się zrobić normalnego łuku, jeżeli mamy dwa punkty zaczepienia, bo jeżeli mamy tylko jeden, to jest spoko, to łuki są całkiem znośne, ładne i fajna jest ta mechanika, ale jeżeli mamy początek i koniec gdzieś, to się robią dwa, albo robi się takie coś, jak tutaj. Kąt połączenia jest zbyt ostry. Albo, albo jest takie coś. Są trzy łuki w tej chwili w jednym miejscu. Po co tak?
Mi to przeszkadza, ja wiem, że to niby nie jest nic istotnego i tak dalej, ale mi to przeszkadza i ja bym chciał, żeby tak nie było krzywo, żeby to można było zrobić proste, żeby było. No i tutaj ten tor, kurczę, nie wiem, zrobić sobie... Tylko że tu mamy ten dwutor już w sumie, nie? I ten dwutor się kończy tam. Aż tam tego toru ciągnąć nie będę, bo to się nie uda. Musiałby gdzieś tutaj zaraz sobie wchodzić po prostu. Tak by musiał być, powiedzmy. Nic, nic tu nie wykombinujemy inaczej za bardzo. Tutaj ten jeden tor. Ten gdzieś tam, no tylko kurde znowu jest to, <laughs> że tu będzie... O! Dobra, tu jest umiarkowanie dobrze, powiedzmy. Jest nawet w miarę prosto. No to tak by to mogło być niby. Tylko to potem weź, weź jakoś to osemaforuj, kurde, balans. Żeby to miało ręce i nogi, takie połączenie. Nie będzie miało rąk ani nóg. No ale róbcie tam, kurde. Róbcie czy nie róbcie. Te semafory trzeba będzie przenieść tutaj przed to, aby w sumie ten jeden może tu zostać, a ten drugi tu, tylko że ten będzie jednokierunkowy, a ten nie będzie jednokierunkowy i tylko że tu jeszcze by musiało być prawdopodobnie takie coś, żeby mógł sobie tutaj zjechać ten, ten pociąg. Eee, tylko w tej poczekalni tam na te rozjazdy to, to kurde się nie pomieszczą tutaj teraz. To będzie tutaj... Ja coś czuję, że tu będzie taki duży problem z tymi torami, żeby to dobrze działało. Będzie tu problem, no ale dobra, róbcie takie coś, no powiedzmy, R- róbcie to tam. Zróbcie to kiedyś, zróbcie tak, żeby było dobrze i, i będzie dobrze. No, natomiast do tego możemy już wozić sobie na przykład żwir. Weźmiemy sobie tutaj ciężarówkę, kupimy. Oczywiście wiadomo, najlepsza na świecie, gdzie ona znowu jest, schowałem się na drugą stronę. O, T sto trzydzieści osiem jest najlepsze na świecie, a to jest otwarta skrzynia. Nie, ja wywrotkę, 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 ale T sto trzydzieści osiem wywrotkę. No, jedź mi tutaj po żwir, który jest całkiem blisko, bo tutaj zdaje się to jest skład materiałów sypkich, tak. E, zabieraj mi stąd żwir, nic innego, bo może się dziwnie zrobić. Czekaj, aż załaduję do pełna i woź to tutaj. Do zakładów chemicznych. Jedź sobie z tym żwirem. Tu jeszcze potrzebujemy płody rolne i drewno. No i ropa naftowa to będzie tutaj rurą ciągnięta, także ten. Mogłem sobie to postawić gdzieś tutaj, to mogłoby mi się udać jakoś może taśmociągiem poprowadzić żwir tutaj, ale tak to tam jakoś może damy radę tą ciężarówką i tak.
No, płody rolne to stamtąd gdzieś będziemy wozić, to zaraz się zrobi. osiem ton, to nie jest chyba aż tak dużo. Zużycie przy, przy maksymalnej produkcji. Najwięcej idzie tej ropy naftowej, chociaż reszty też trochę idzie. Ale tu będą ciężarówki zapierdzielały do tych zakładów chemicznych, kurczę. Dobra, no drewno możemy w sumie brać nawet i stąd. Jakbyśmy tutaj kiedyś mieli w planach jakąś, jakiś tartak zrobić czy coś. Może też tutaj podręczny, żeby to drewno było na miejscu, nie wiem. Czy wozić to stamtąd bezpośrednio? Nie no, stąd weźmiemy. Dobra, kup pojazd lub maszynę. I tutaj tak, otwarta skrzynia. dziewięć ton desek. dwanaście ton desek. No, wybór jest chyba oczywisty. Także jedziemy tutaj. Ładujemy się tutaj deska, deskami się ładujemy. Cyk. No, do pełna dawaj. I jedziemy tutaj. Albo nie do pełna. Nie do pełna. Bo jak będzie do pełna, to on tam może zagracić wjazd, że nie przywiozą tych desek na miejsce. Także nie, nie ładujemy do pełna. Dobra, jedź. I to jeszcze tylko płody rolne, które są tutaj. Dobra, tryb turbo możemy włączyć. To nie zaszkodzi, bo i tak czekamy na budowę wielu rzeczy. I tutaj sobie kupimy na płody rolne coś. E, dziewięć i pół. No, co tutaj jest najszybsze i kurde w ogóle? siedem przecinek dwa. Eee, no a ten mój ulubiony pojazd to jest to. dziewięć sześć i jedzie siedemdziesiąt. No bierę to. Płody rolne. Chociaż dobrze by było chyba dwa takie tutaj kupić akurat. Bo to jest daleko i tych płodów rolnych może iść dużo dosyć. Także jedź. Gdzie jest silos? Nie widzę, bo jest ciemno. Tu jest silos. Jedź do silos. Ładuj sobie płody rolne. Mordeczko wariaciku. Czekaj na załadunek do pełna. Myślę, że czekaj na załadunek do pełna. Albo nie, nie czekaj. Będziesz najwyżej pusty zapierdzielał, trudno. Załadunek do pełna czasem nie jest najlepszym pomysłem na świecie. Gdzie jest teraz? Nie. Dobra, jest już jasno. Gdzie ja byłem? Gdzie to jest? Matko bosko, ja się zakręciłem tutaj. Płody rolne, dobra. Pokaż no się. Który ty jesteś? Nie wiem, jeden z nich. Kopiujemy ci rozkład. Tutaj. Tak? Tak. Dobra, jedź. Je, jedź. Jedź. Dwa razy trzeba kliknąć i tu mam w ogóle trzydzieści F P S-ów już w tym mieście, także bardzo dobre F P S-y. Dobra, optymalizacja. Tutaj wszystko wykosili już. Tutaj, tu jeszcze w środku też by trzeba było wyrżnąć to drzewo. Ja mogę po prostu chyba usunąć, zburzyć te drzewa, ale lepiej by było jakby wycięli, nie? To przynajmniej zarobimy, znaczy nie zarobimy, tylko zyskamy troszeczkę może na tym. Drogę dojazdową. Ostatnia szansa na zakup. Już mi się pociąg jakiś wycofuje, chyba ten, co mi tutaj jeździ, ta lokomotywa. Mamy w ogóle sześćdziesiąty siódmy rok już. Eee. Finansujemy ten dojazd? Dobra, dawaj. Magazyn róbcie szybciej.
To też już macie. Róbcie magazyn. O, o! Ile biur budowy. O! Jak się rzucili do roboty, chłopaki. Kurde, dobre. Tunel jak tam? No jak krew z nosa idzie. siedemset dwadzieścia dziewięć tysięcy rubli musiałbym wydać na budowę tego, albo ponad milion dolarów. Może kiedyś uda się ten pociąg tutaj zrobić. Czemu tu wszyscy stoją te na tym przejeździe? Aha, bo tu jest ten. Czemu ty czekasz? Co, co, co zrobisz? Ty czekasz na wolną drogę, żeby zrobić ten odcinek, bo po drugiej stronie tunelu jest druga maszyna, która robi drugą stronę. Kurde. Usuniemy to przypisanie. Eee... To pewnie się znowu przypisze zaraz samo. Tak. I znowu będzie tutaj problem. Noż kurwa. No jaki to ma sens, że tutaj będzie przyjeżdżała ta maszyna i się tu stała? Rób z drugiej strony rzeczy. Rób te tory. Aha, nie możesz robić tutaj, bo kurde, tu jest ten zaś. Ale może jakbyśmy tu zrobili wam jakiś kurde sygnalizator czy coś. Tutaj jeden, tutaj drugi. To teraz może jak jeden będzie budował górę, to drugi się za dół zabierze. Czy jak tutaj wjedzie, no ty zaś tam jedziesz. A tego nie możesz zrobić, halo! Tego na przykład. Możesz to w ogóle wycofać, czy nie bardzo? Połączenie nie istnieje. Dlaczego nie istnieje połączenie z tym? Bo co będzie z drugą stronę? Drezyna robocza nie może sobie tu przyjechać, zawrócić i zrobić tego? To z tym będzie tak samo odcinkiem. Czyli nie, nie zbuduję tego, bo nie, bo, bo drezyna musiałaby zawrócić. Zajebiście. O! Tamten dziś pojechał, a ten pewnie tutaj znowu stoi i czeka na wolną drogę, żeby wjechać do tunelu. No oczywiście. Zdupiaj stąd. Nie rób, nie buduj tego. Buduj mi to, no kurde, co ja mam tu pętę z toru zrobić, żeby ten pociąg mógł tutaj, kurde, balans. No chyba tak. Chciałbym zrobić takie coś. Za, za blisko. Takie coś. I co? To pewnie też nie zakręcę, bo jest zbyt stromy zakręt. Się... Nie wiem, takie coś bym musiał, taką pętlę bym tutaj musiał masną zrobić za kolejne osiemnaście tysięcy rubli, żeby mi mogli zrobić ten krótki kawałek tutaj. Nie, nie rób tego. Um, Kurde, no, no chyba tak, no bo, no bo co inaczej, jak inaczej? Możesz mi tu zrobić kawałek tego toru, znowu jest ciemno i nic nie widzę. O, takie coś. Ile tam? szesnaście tysięcy. Dobra, no rób, kurde! No buduj, no! Proszę bardzo. Kuźwa. To jest, to jest super. Pewnie tutaj przyjedzie zaraz znowu, albo już przyjechał. Odpisz to. Proszę, proszę bardzo. Proszę, rób tutaj to, co jest tutaj bliżej. To, to rób ten śmieszny łuk tutaj. Żeby można było to zrobić. No bo to chyba tylko o to chodzi, że po prostu nie, nie miał... Oh. I stoją, bo brakuje im chyba materiałów akurat. Zmarnowałem dwa ładunki materiałów chyba. <laughs> Bo tam pojechała. A nie ten. To jest przypisane do biura budowy? Nie jest przypisane do biura. Dlaczego? Niedokończone tory. A to? O, jest. To też jest. Dobra. Musiałem to ręcznie przypisać, bo pewnie znowu to się przypisało. A nawet nie. Dobra. Mogę to w ogóle anulować na przykład. Wstrzymaj budowę. O, tak mogę. O, dobre. To to sobie wstrzymamy tak, żeby tutaj... Dobra, dobra, okej. Moż, można i tak. No ale kurde! Czy ktoś w ogóle, ktokolwiek rozumie moją frustrację? Czy wszyscy na zasadzie, o, naucz się grać. Czemu ten tam stoi w ogóle? Na co ty tutaj czekasz, ziomeczku? Bo co, bo ten tu przyjechał, ale tu masz zaraz zielone. Dlaczego on stoi? Czy ty stoisz, bo jesteś zablokowany przez samego siebie? Przez te tory, co tu są zaznaczone do budowy? No jakby spojrzeć, to teoretycznie tak, on tutaj ma czerwone, bo tutaj w tym bloku jest ten cały tor i jakby tutaj wraca, i więc on jest sam, sam siebie blokuje. Ta gra jest piękna. Dobra. Tak! Zajebiaszczo. Dobrze, ale teraz ruszy może z tą budową. Ach, jak tam magazyn? Co tam, jak tam? O, przyje, przyjechała właśnie ekipa. Budowaci. Dobrze. Brakujące materiały, cegły, deski, beton. To cegły jadą, beton przyjechał, a deski nie wiem. Yy, czy wy tutaj bierzecie, aby w ogóle na pewno, nie wiem, deski stąd tutaj? Zleżcie, gdzie jest? Czy to jest to? Nie. Dobra, cegły też tutaj teoretycznie stąd można brać. Czy to w ogóle stoi, się ładuje? E, prefabrykaty to nie, dobra, to reszta już jest z Neyman wszystko, okej. A wy? Skąd bierzecie rzeczy?
Deski z leszcie. Bierzcie to stąd. Cegły też stąd, bo tu są. Będziemy to tu przywozić kiedyś pociągiem po prostu stamtąd, żeby to było lepiej. Tylko też pewnie nie mogę jednym pociągiem przywieźć jednocześnie desek i cegieł. Kurwa. Chociaż nie wiem, może akurat, bo to są inne wagony. Zobaczymy później. Dobra. Betoniarnia w Leszcie, no to tutaj betoniarni nie mam niestety. Tutaj też sobie przypiszemy... O, tu w ogóle wszystko z Leszcie idzie. Deski, prefabrykaty, cegły, stal też stąd bardzo proszę. Mamy tu jeszcze jakieś biuro budowy? Nie, to są wszystkie trzy biura budowy tutaj w tej okolicy. Dobra, a jak tam tutaj? Pewnie puste zaraz będą te bloki? Nawet nie. Ej, ale nieźle, nie mają aż tak dużo problemów ze sobą. Także nikt tu nie chce mieszkać za bardzo. Ale jakby może być. Mały sklep tutaj jest, ubrania są, elektronika jest, bo kupujemy wszystko, także ten... Dobra, no i tutaj jeszcze dowalimy im do pieca, żeby mieli trochę trudniej w życiu. I rozpoczniemy tutaj budowę. Tutaj placu mam trochę chyba, żeby tu jeszcze trochę wyrównać może teren. Tylko tutaj ten teren, może tutaj o, z tej wysokości zacząć powiedzmy. To będzie taki jeden stopień. Na trybie turbo sobie teraz posiedzimy, bo w nocy wyrównywać teren można, raczej, raczej bez, bez żadnych przeciwwskazań, nie? Nie musimy nic widzieć, także spoko. Tutaj, tutaj, tutaj. Można by nawet troszeczkę dalej się wgryźć tam. No, prawie, nawet w nocy lepiej widać, <laughs> kurczę, gdzie jest równa, gdzie nie. Jak się już trzyma ten lewy. No dobra, tyle miejsca by wystarczyło. I teraz tak. Ja tutaj miałem różne branże, tak? Elektronika i mechanika. Mechanika tutaj miała być co? Chyba elektronika to miała być. Chemikalia, tworzywa sztuczne. Najpierw fabryka tworzyw sztucznych. Chemikalia i ropa naftowa, dobra. E, chemikalia i ropa naftowa. No to w sumie to by było fajnie zrobić gdzieś tutaj na przykład. Bo tu się chemikalia powinny przenieść ładnie. I rurociąg też jest w pobliżu, powiedzmy, mniej więcej. Dobra, tryb turbo wyłączymy na chwilę. No to tutaj by były gdzieś te chemikalia, powiedzmy. Znaczy tworzywa sztuczne, a potem jeszcze elementy elektroniczne, tworzywa, chemikalia i stal. Stal możemy przywozić, spoko. Halę montażu już mamy tam zaczynie, zaczętą. Zakłady mechaniczne będziemy budowali tam, gdzie jest huta. Kogo ja tu potem do pracy wyślę? Ja pierniczę, skąd ja ludzi do pracy? To też pociągami trzeba będzie. Jak ja, jak ja wejdę w te pociągi tak, że tego będzie dużo więcej jeździć, to ja naprawdę nie chcecie widzieć mojej bitwy z tymi semaforami. To będzie dramat po prostu. Ech. <clears throat> Dobra, zróbmy... Zróbmy... Eee, Zróbmy... Zróbmy, no, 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 no myślę, że tworzywa sztuczne tutaj, a potem to. Też potrzebujemy chemikaliów do tego. Czy jakbym na przykład zrobił tutaj takie coś? To czy tutaj nam się połączy przejście? Czy się połączy? Połączenie tutaj to. Tak. I nawet nie jest aż tak pogięte, jak czasem to bywa. Bardzo ładnie. I teraz yy, i tutaj fabrykę tworzyw sztucznych. Jakbyśmy to... Kurde, tylko tak. Tworzywa sztuczne... sztuczne... Ale zaraz, jak tu jest w środku magazyn, to po, przez ten magazyn to powinno wszystko jeździć chyba. Czyli nie muszę tego łączyć bezpośrednio, czyli mogę zrobić po prostu coś... Coś takiego. Chyba. Teoretycznie powinno dać radę. Rurę to się jakoś tutaj zrobi. Co prawda tutaj ten taśmociąg to ja a w ogóle nie, co, wstrzymaj budowę, nie, yy, wyburz, tak. Bo tutaj jeszcze musi być pompa! Bo tu jeszcze potrzebujemy co? Też chyba ropę czy coś naftową, nie? Zaraz. Budowa. Różne branże. Fabryka tworzy... Tak, ropy naftowej też potrzebujemy. I chemikaliów. Chemikalia będziemy mieli stąd. Mam nadzieję, że tędy i tędy się to przeniesie jakoś, że będzie, że da radę. Połączenie tutaj sobie zrobimy. Rozpoczniemy już ich budowę. Drogi tutaj też już zrobimy. Takie coś sobie zrobimy, proszę bardzo. To już sfinansujemy, powiedzmy. O, fajny placyk tu nawet wyszedł teraz, bardzo ładnie. Tutaj... O! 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 Kurde droga! A remont? Kuźwa. Dobra, jednak nie poszło tak ładnie. Ale spoko, to może trochę przesuniemy bliżej tych torów tutaj i będzie dobrze. Fabryka tworzyw... Nie, yy, fabryka elementów elektronicznych? Jo, to jest to. Dobra, a chyba, że, chyba, że w tę stronę. Nie no, w tę stronę. Kurde. Czy tak? Cyk. Uwaga. Połączenie między fabrykami. Nope. Ale wyżej jakby to zrobić, kurczę. Jakby to zrobić... Dobrze, że ja tego już nie buduję od razu, tylko kurde, <laughs> mogę sobie to najpierw sprawdzić, bo tego też nie rozkminię na początku. Gdzieś tu. Nie wiem. Tutaj, kurde. I co? Jak to wyjdzie teraz? Tutaj wyjdzie. Musi być poprowadzona z budynku A do B, tylko że ten łuk tutaj, kurde.
O. Jakbyśmy zrobili tak i tak, to może się ten łuk spierdoli przy okazji i, i będzie w efekcie mniejszy czy coś. Bo tak też czasem bywa. Tu jakbyśmy mieli drogę, jak tam najbliżej się da tego budynku, powiedzmy. Gdzieś tu. I tu. Kolizja z inną infrastrukturą. No kurde balans. Prawie no. Prawie! Tu w ogóle jest żwir wszędzie, a tutaj mamy... To czekaj, weź tę drogę też zrobimy żwirową. Żwirową! Zrobimy taką. A już się ją sfinansuję, kurczę, bo to nie są drogie rzeczy. Ten tor tutaj ases finał, nie, bo dobra. Jak tam tunel, <laughs> kurde. Dobra, może to sobie tu już zrobimy. Chociaż ten jeden tor czy coś, nie wiem. To idzie do zburzenia. Wyburz, proszę bardzo. Jeszcze raz. Różne branże. Fabryka materiałów elektronicznych. Nie wiem, gdzieś tym razem sobie spróbujemy na przykład tu, w tym miejscu. Mógłbym to trochę przekręcić po prostu, na przykład w tę stronę. To powinno troszeczkę lepiej wtedy zadziałać, ale nie chcę tego tak krzywo stawiać. Ale ja walczę z tą grą, <laughs> tu normalnie o przetrwanie. Takie coś? I połączenie między fabrykami teraz pewnie zaś wejdzie mu w paradę, no właśnie. Teraz już w ogóle nawet się nie chce wygiąć inaczej, tylko jest takie o! Remont. Uff. Nie tu. Gdzie to? No tu. Fabryka elementów elektronicznych. Mm, no to kurde, może, może, może bliżej po prostu tutaj jakoś czy coś. Chociaż teraz pewnie droga będzie zaś za blisko. No, kur... To jest masakra tutaj, żeby takie coś dopasować. Masakra to jest po prostu. Po co ja w to dalej gram? <laughs> Kurde, no takie krzywe bym to musiał postawić. Nie no. Kurde, to daj! Zobaczymy, jak tutaj zadziała. Pewnie nie zadziała. O! Droga jest. Połowa sukcesu. No ale oczywiście nie da się tego połączenia o takiego zrobić. Nie no, po co? Musi być kuźwa ścięte w ten sposób. I wchodzić w drogę. Halo Stalin, czy możemy spuścić atomówkę jakąś? Z... Może poligon rakiety by się, znaczy by się chcieli przetestować. Zapraszam. Tutaj, proszę, proszę mi tu zrzucić. Nemiman ileście tutaj, tak. Tak? Dobra, dobra, zaraz, zaraz będzie, zaraz będzie po problemie. Tylko musimy wziąć jakieś auto i się wyprowadzić stąd tak na szybko. Znaczy w podróż służbową trzeba tutaj przeprowadzić jakąś z całą rodziną. <clears throat> Kurde, balans.
Ja to zrobię. Nie to. To zrobię. <laughs> To zaraz zbudują, kurczę, a tego nawet nie... Kurde. No muszę to pod takim kątem zrobić pierdzielonym, no. Przecież tak też się może nie udać. Nie wiem, no. Tak zrobię. I co, i co teraz będzie pod takim dupiatym kątem? Zbyt ostry za... O, o, to jest ciekawe. W tę stronę zbyt ostry zakręt. W tę stronę może być. Kolizja z inną infrastrukturą. Wysadzamy to w powietrze. Nie, to nie. To zrobimy wyjazd, wjazd od całkiem drugiej strony. Zrobimy sobie, kurde, coś takiego. Gdzie to jest tak, żeby było... Dobra. Zrobimy sobie coś takiego. Kit. Tu nie będzie w ogóle przejazdu. Tu nie będzie drogi. Cyk, do widzenia. Dobrze, że, już za, że za nią już zapłaciłem. Połączenie między fabrykami będzie tutaj. Bardzo ładne, piękne, równe i w ogóle najlepsze na świecie. Proszę bardzo. A dojazd będzie do, do dupy strony, no całkiem. No, no co, co zrobisz? Nic nie zrobisz, no. Taki będzie dojazd piękny, że aż miękny. Proszę bardzo. Kuźwa. No tędy się nie dało, no to się nie da, no co mam, co mam tu zrobić? A teraz jeszcze jaja inne, bo teraz jeszcze tutaj rurociąg musi też przyjść. Kurde. Tutaj stacja pomp. Coś w tym stylu, powiedzmy, w ten sposób. Tak. Tutaj. Cyk. Też oczywiście wjazd musi być od tamtej strony, bo nie można go zrobić od tej strony. Nie, trzeba tutaj kręcić się teraz jak gówno w przeręblu z tymi drogami. Trzeba zrobić coś takiego, powiedzmy, cyk. Proszę bardzo, rozpocznij. No i tutaj teraz tak, rurociąg tutaj cyk. To się przynajmniej udało. No i teraz jedziemy stąd jeszcze. Tu już raz zrobiłem ten rurociąg, znaczy zacząłem go robić, ale jakby <laughs> trzeba było zacząć jeszcze raz. Cyk i tutaj cyk, dobrze. Prawie, no tam połączyło się, to się połączyło, to mnie teraz najbardziej interesuje. Tutaj cyk do góry. Cyk. Kolizja z budynkiem, dobra, trochę przesadziłem, za blisko. Cyk. Cyk. Cyk, cyk. Jest ruła. Będzie ruła, dobre. No to byśmy mieli, no kurczę, fabrykę tworzyw sztucznych i elementów elektronicznych byśmy mieli. Stąd będziemy wywozić z tego magazynu później, ee, nie, z tego magazynu. Będziemy wywozić, um, co tu się robi? Chemikalia, no i te elementy, czy tam części elektroniczne chyba, czy coś, nie? Czy elektroni- chyba części elektroniczne. Dobra. Kurde, zrobione, no nie... Walki były z tym, walki z tym było niemiłosierne. Dobra, yy, do widzenia.